Music by Chris Hayes.
Lili, ho, ho, ho.
Ho, ho, ho.
Mary?
Christmas.
Pięknie, to tata dzisiaj zaczyna.
No to ja zaczynam.
A co dzisiaj otwierasz tą dziurkę po boku? Weź sobie.
Dziękuję.
Pokaż mamie, co tu masz.
O, widzisz, jaka słodka jest? Piękna choinka. Ciekawe, co Lili będzie miała. O, tu masz swój piękny kalendarz. Musimy znaleźć dwa.
Dwa.
Otwórz! Otwórz!
Tu jest dwa.
Pięknie! I Dalusia też szuka dwa. No, mama pomoże.
Dwa.
A to już? To może Lili mi pokaże.
Ptaszek jest.
O, jaki piękny ptasiek. Teraz zobaczymy zwierzaczka. Dalusiu.
Gdzie jest dwójeczka?
Tu. Czy tu?
Nie. Dalusiu, zobacz! Zobacz!
Daj Dalusi.
No, Dalusi trzeba dać taki konik czarny.
Co?
Proszę, kochanie.
Taki czarny.
Daddy,
To dla mnie?
to dla ciebie.
To jest Co to jest?
Bokserka.
Nie też ty opowiesz.
I zobacz, co jest na tych bokserkach.
Piwo! I piwo! Uhu! Bir. Birmas.
Co? Co to jest?
Do ust.
I co tam mamy za zadanie?
A tutaj mamy zadanie.
Co tu się dzieje?
Mogę zobaczyć?
Ja cię.
Wyślij do najbliższych kartki świąteczne. Napiszemy kartki? Liluś, pomożesz mi?
Otworzyć.
A, no dobra. Szminka ważniejsza. W każdym razie dzisiaj będziemy wysyłać. A w zasadzie będziemy pisać. Zobaczymy, jak z tym wysyłaniem.
Jedziemy z kalendarzem kawkowym.
To dlatego ja zobaczę oki.
I ty zobaczysz oki.
Tak.
Chyba tak. Aha, dobra.
I owku dalej.
No to mamy pierwszą kawkę. O, masło orzechowe może być przepyszne.
Wow. Mogę zobaczyć tylko.
Możesz zobaczyć.
O, jakie fajne.
I mamy drugą kawkę.
A?
Waniliowa też może być całkiem dobra.
Dziękuję, kochanie.
Nie też.
No pięknie, dziękuję.
Bardzo fajne.
To co, jeszcze drugie pudło musimy otworzyć. Kartkę chcę. Dobra, jedziemy. Zobaczymy. Drugi, piątek. Ciekawostka na dziś. Adwent to okres 4 kolejnych niedziel, ale niekoniecznie 4 tygodni.
Daj do chwilę cię.
Trwa, poczekaj, od 23 do 27 dni, a zaczyna się niedzielą między 27 a 3 grudnia. 27 listopada, 3 grudnia. Myszko, kochanie, poczekaj.
Daj, daj.
Przeczytajcie świąteczną książkę. Paczka numer 2. Czyli będzie... Mam paczuchę numer 2 i wyczuwam, że w środku jest chyba więcej niż jedna rzecz.
Już.
I co my tutaj mamy? Mamy Marysię i Boże Narodzenie. Mamy Anię i Święty Mikołaj. Wow, jak ładnie wygląda.
Nie wygląda.
Mhm.
O, możemy tutaj czytać różne takie ciekawostki. To w sumie to możemy po jednej stronie każdego dnia. I jeszcze taka świąteczna pobudka.
To co? Jesteście siostrę, ile mamy tatę.
O, bardzo ładnie wygląda.
Dobrze.
Super, będziemy czytać. Teraz położę tutaj u nas na regale i będziemy mieć nowe tytuły.
No to jest.
Okej, robię nam kawkę i zaraz będę robiła placuszki z jabłkiem dla dziewczyn. I tak, tutaj nasypam odrobinę zwykłej kawy, bo powiem Wam, że te smakowe niestety coś nam ekspres blokowały, w sensie tak jakby woda nie mogła przelecieć przez to i zaraz podnosiło się ciśnienie, bary skakały, więc tak lipa, dlatego zawsze na dno kładę trochę tej naszej kawki takiej zwykłej i dopiero potem smakową.
Odzywam się do Was, taka ogarnięta, pomalowana, w sumie po obiedzie i powiem Wam, że czuję, jak znowu zbliża się ta taka ciężkość, senność. Dalia śpi i najchętniej po prostu wsunęłabym się gdzieś obok niej, ale nie mogę, nie mogę, bo czekają na mnie rzeczy, czeka na mnie, nie wiem, Lila, vlogmas, powynoszenie poskładanych rzeczy, wiecie, tego typu drobiazgi. Co jeszcze? Mamy oczywiście zadanka do nadrobienia z kalendarza i czytanie książeczek i przygotowanie kartek świątecznych, więc myślę, że no może zaraz zasiądę do tego z Lilą. No Dalia za dużo nie pomoże, wiadomo, no bo ona ma półtora roku, no dobra, półtora roku z hakiem, ale no z Lilą usiądziemy, pogadamy, komu chcemy wysłać kartkę, jaką kartkę, bo mam dwa wzory nawet do wyboru, także mam nadzieję, że się jej taka zabawa spodoba. Dobra, to piszemy kartki. Kurczę, jak ciemno. Mamy takie z sarenką i mamy takie z domkiem. Którą chcesz do kogo wysłać?
To i to.
No, ale do kogo tą?
Do dziadka, a to do cioci Puszki.
Dobra, czyli ta do dziadka, ta do cioci Puszki, tak?
Tak.
A jeszcze do kogoś chcesz wysłać kartkę?
Tak.
Do kogo?
Do cioci.
Do której cioci?
Do cioci Iwony.
Do cioci Iwony?
Tak.
To którą chcesz wysłać?
Tą.
Też tą?
Tak.
I do kogo jeszcze chcesz wysłać?
Do cioci Marty.
Do cioci Marty?
Tak.
To pewnie jak ciocia Iwona dostanie, to ciocia Marta też trochę dostanie kartkę. To może do innej cioci byś chciała wysłać. A może na przykład do Zuzi.
Do Zuzi? Lubi taką kalkę.
Zuzia będzie lubiła taką kartkę? Spodoba się Zuzi? Tak? To napiszemy do Zuzi?
No. Tak.
Super. No to piszemy. No.
Chyba tata jest ślepy. O, jest tutaj.
O, tu jest.
Otworzysz mi?
Opa, popatrz.
Tutaj, tu, tu, tu.
A tutaj. Opa, proszę.
Wow! Pokaż, co to jest.
Pięknie.
Proszę, zjedz sobie.
Dziękuję.
A wszystkie.
A co to jest?
To jest. To.
No, dasz radę sama?
A. Dziękuję. Opa. To jest czekoladka. O, Jezu. Jak to tak?
Pomóc ci?
Boże. Tak jest.
O, pokaż, co tam jest.
Popka!
A nie kokardka tu mama jest. A faktycznie to bombka.
Tak.
Smacznego.
Dziękuję.
No, Daluś, siorka ci pokaże.
To jest kaj. I gdzieś i masa lubi pieski. Tak. Ona lubi pieski.
No to pokaż jej, gdzie jest trójeczka.
Daluś, gdzie jest pieska? Tak. Tak.
No to chyba nie jest trójeczka.
To nie jest.
No, Liluś, gdzie jest trójka?
Może tutaj.
Otwórz. To chodź, pomożemy. Chodź, mama pomoże troszkę. Trójeczka była tutaj.
Tutaj. Opa.
No, siora sama, siora sobie weźmie. Jaka ty, kochanie, jesteś pomocna.
Weź sobie. Ja się pomogę ci, okej? Tak.
A tak?
To pomożesz, bo czekoladka jest.
Jasne, że pomogę.
Pokaż papie.
Pokażesz mi?
To jest popka?
Pokażesz mi? To pokaż mi. Brawo, brawo, Dalusiu.
Tak.
No, gdzie ta trójka? Tu mamy 4, mamy 5, a 3?
Gdzie jest? To chodzisz.
Dalusiu, zobacz, kto jest w środku.
Trójka!
Dalia, zobacz!
Dalusiu!
Trójka!
Dobra, proszę, proszę bardzo.
Ona chce tu usiąść chyba. Wow, co to? Spineczki? Założymy? Która ci się najbardziej podoba?
I ta, i ta.
Z misiem?
Mleko zobaczcie.
O! To jest antypara do samochodu.
To jeszcze ja od razu wyciągam kawkę na dzień dzisiejszy, a ta kawka to...
O, popusi.
No to przytrzymaj. Wyciągniesz?
O, dobra, o, pa.
Opa. I pokażesz mi? To mama przeczyta. Kawka kokosanki. Może być przepyszna, taka kokosowa.
Tak.
Dobra, to teraz tak. Najpierw mamy ciekawostkę na dziś. W okresie adwentu kapłan zakłada do mszy ornat w kolorze fioletowym.
Proszę.
I zadanie: wybierzcie się na grudniowy spacer. Także spoko, akurat będziemy wychodzić dzisiaj z domu, więc myślę, że na spacer się wybierzemy. Także tak, ja się szykuję powoli, bo umówiłam się z panią po odbiór naklejki. Mamy 56 naklejek, potrzebujemy 4. Ja niby miałam jedną zapisaną na tej karcie Biedronka, ale w ogóle nie ogarnęłam, że trzeba ją odebrać do któregoś tam dnia, więc ta jedna naklejka mi przepadła. 3 dostałam od siostry, a jeszcze głupia ja, bo pytała, czy na pewno nie chcemy 4. Mogłam wziąć. Jak to mówią, jak dają, to bierz. Ale wzięłam 3, ale na szczęście udało się znaleźć jeszcze jedną. Więc tak, wchodzi jakieś małe ogarnianko. Nie wiem w sumie, czy wejdzie makijaż, czy nie. Może. I tak jeszcze się zastanawiam, czy nie strzelić sobie takiego delikatnego peelingu, tak może, bo w sumie dawno nie było. I będę się ubierać. Dzisiaj dziewczyny zakładają swoje nowe bluzeczki, które dostały od cioci Pauliny. Także myślę, że będzie pięknie. A peeling ja mam o taki.
Do wyboru były dzisiaj dwie kawki. Kokosanki i waniliowa, no i poszła waniliowa. Zaraz sprawdzimy, jak smakuje.
Wow, my jesteśmy w samochodzie, odebrałyśmy naklejki. Jedziemy teraz na tycie, tyciulkie zakupy. Odebrać paczki, no i odebrać tą maskotkę. Także w ogóle powiem Wam, że jechałam tutaj po prostu taka przerażona, po prostu mega źle się jedzie. Jechałam dużo, dużo wolniej. A i tak jak musiałam zahamować, to miałam jakieś takie obawy, że nie wiem, wpadniemy w jakiś poślizg czy coś. No, warunki będą niestety teraz pogodowo kiepskie, jeśli chodzi o jazdę samochodem. Ja wiem, że to pięknie wygląda, sama się zachwycam, tak jak leży śnieg, bo w ogóle u nas spadł śnieg. Ale no, tak, żeby jechać gdzieś samochodem, no to niestety lipa. Zresztą, no zobaczcie, u nas po prostu robi się pięknie biało. Nie, jedną musimy wziąć. Którą? Piesek czy świnka? Co?
Dwie.
Dobra, my się będziemy zbierać, a ja jeszcze chciałam Wam pokazać moje kolczyki, takie reniferki złapane w Sinsayu chyba, zadyszkę. Tak, one oczywiście są sztuczne, ale stwierdziłam, że na tą chwilę mi posłużą. To tak ja Wam pokazuję prezenty. Zawozimy dla trójki dzieci, więc dla każdego jakiś mały drobiazg się znalazł. A u nas no, zrobiło się w miarę biało, chociaż coś czuję, że na koniec dnia po tym śniegu nie zostanie nawet ślad. Ale co, my jeszcze idziemy na szybki spacer, bo po prostu nie mogę sobie odpuścić tego. Zaraz Wam pokażę, jaki las jest przepiękny.
Okej, my już jesteśmy w domu, jest późna pora, ale zbliża się ta najfajniejsza pora, czyli dziewczyny idą spać, a ja rozsiądę się najpierw z książką, potem z laptopem i będzie idealnie. Także tak, dzisiaj jeszcze trochę poczytałyśmy Franklina, Kicie Kocie i nową książeczkę Świąteczna Pobudka, chyba taki był jej tytuł. Bardzo przyjemne. Może potem na koniec świąt Wam, nie wiem, jakoś tak pokażę to wszystko jako inspirację na przyszły rok, na przyszłoroczne prezenty. Także tak, i Kubuś mi tutaj zrobił coś pysznego, czyli grzańca piwnego. Miałam wielką ochotę, więc kochanie mi przyrządziło.